Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście otrzymać w tym roku od świętego Mikołaja. Albo napiszcie, jaka jest wasza ulubiona potrawa świąteczna. Albo napiszcie i to, i to. Matka Gada Szeptem. Cześć. Cześć, cześć. Dziś będziemy troszkę mlaskać. Będziemy troszkę szeleścić. Dzisiaj będzie gniotkowo. Gniotkowo, gniotkowo. Mam kilka gniotków i mam błyszczyk. I będziemy też trochę mlaskać. Mouth sound. Crinkle, crinkle, crinkle. No to zaczynamy. Ale do tych naszych mlaskań i szeleszczeń musimy sobie coś poopowiadać. Poopowiadamy sobie, a raczej cofniemy się w przyszłość, do naszego dzieciństwa, do naszych wspomnień. Ja pamiętam swoje święta. To było jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, bo ja jestem rocznik osiemdziesiąt sześć. I te święta były zupełnie inne niż te dzisiejsze. Zupełnie inne, ale nie wiem, czy gorsze. Były prawdziwie magiczne, bo wtedy prezenty cieszyły w dwójnasób. Wszystkiego było dużo, dużo mniej. Dzieci miały ogromne marzenia, takie pielęg-, pielęgnowane reklamami telewizyjnymi, a to wszystko nie było tak dostępne, jak jest dziś, że po prostu idzie się do sklepu i kupuje, bo to wszystko nawet w dzisiejszych czasach nie jest takie drogie w porównaniu do tego, jak to było w tamtych czasach. I ja pamiętam takie jedne święta, kiedy rodzice, ja jeszcze chodziłam do przedszkola, i rodzice zaprosili prawdziwego świętego Mikołaja, który przyszedł, czekał na mnie na klatce schodowej, oczywiście zaopatrzony w worek z prezentami. I ja pamiętam, że mnie zatkało. I taki mały brzdąc. Po prostu myślałam, że eksploduje radością, bo ten Mikołaj wszedł do nas do domu i pokazał mi zawartość tego wora, który do mnie przywiózł. I tam była moja wymarzona lalka Barbie. To była, pamiętam, słoneczna lalka Barbie. Potwornie droga, reklamowana w telewizji. Ja nie wierzyłam, że ja ją mam. Że ja mam ją przed sobą, że ja mogę ją wziąć do rąk i się nią bawić. A uwielbiałam bawić się lalkami, to było moje ulubione zajęcie. Miałam taki piękny, drewniany domek. Miałam mebelki. No to było coś wspaniałego. I ta lala po prostu była tak pięknie ubrana. Teraz sobie właśnie przejdziemy może do pierwszego szeleszczenia. I ja mam moje szeleszczaki w postaci gniotków. Różnych gniotków. Gniotki są w foliach. To jest gniotek sympatyczna ośmiornica. Druga rzecz ze świąt, którą absolutnie uwielbiam, to oczywiście strojenie choinki. I ja na punkcie bombek to mam hopla. W tym roku choinki nie ubiorę, bo dokładnie przed świętami wracamy do Polski, więc nie zdążę przygotować domu na święta. Ale za rok sobie odbiję. Choinkę mam sztuczną, ale tą taką, wiecie, co tak świetnie udaje prawdziwe. Mam ją już z dziesięć lat i jest dalej ekstra. I mam też setki bombek przeróżnych. Drugiego gniotka znacie. I jest to Łapka. Kocia łapka z truskawkami. Gigantyczna kocia łapka z truskawkami. Ona jest taka piękna. W świętach oczywiście lubię też jedzonko. Jedzonko jest pycha. Lubię w zasadzie wszystkie wigilijne potrawy z wyjątkiem ryby, karpia. Nie lubię karpia. Nigdy nie lubiłam. Nie lubię też makowca. W ogóle nie lubię smaku maku. Smaku maku. Smaku maku. Trzeci gniotek jest przeuroczy. Panda z torebeczką. One wszystkie wydają dość podobny dźwięk. Ale to nic. Moim absolutnym faworytem, jeśli chodzi o polski stół, są pierogi, barszczyk czerwony i ciasteczka kruche. A powiem wam tak po cichu, że jeśli chodzi o świąteczne tradycje tutaj w Anglii, to my Polacy mamy o wiele piękniejsze. I nasze stoły też pokazują o wiele większy kunszt kulinarny niż to, co jedzą tutaj. Bo na przykład mają jedną z potraw kiełbaski wieprzowe zawinięte w boczek. Pigs in blankets. Pigs in blankets. Pigs in blankets. Świnki w kocykach. Kiełbaski zawinięte w boczek. Oczywiście upieczone. Następne to jest roast potatoes, czyli pieczone ziemniaki. I one mogą mieć tam różne nadzienia.
Oczywiście taką ich podstawową potrawą świąteczną jest pieczony indyk w całości. Trochę tak po amerykańsku. No i oczywiście ten indyk jest odpowiednio faszerowany. I to mogą być różne nadzienia, farsze, ziołowe, owocowe, na przykład z dodatkiem jabłek czy owoców suszonych typu, typu żurawina. Teraz mamy trochę inny rodzaj szeleszczenia, takiego woreczkowego. A ja dalej będę opowiadać Wam o potrawach angielskiej kuchni tradycyjnych w święta. To jest Yorkshire pudding. To jest pieczony naleśnik, teraz dość mocno popularny, ale on jest wytrawny, nie na słodko. I ten pieczony naleśnik, jak jest pieczony, to on się zamienia w taką jakby miseczkę. I oni tego naleśnika jedzą z sosem nazywanym przez nich gravy. I to gravy to nic innego jak sos pieczeniowy. Tyle, że oni go najczęściej mają z puszki albo z torebki. Oprócz tego podstawą jest także cranberry sauce, czyli po prostu sos żurawinowy. I to chyba jedna z niewielu rzeczy na tym stole angielskim, która by mi pasowała, bo ja bardzo lubię żurawinę. Zwłaszcza do mięs albo do sera pleśniowego. Mniam, mniam. Jako dodatek jedzą też brukselkę. I pewnie skrzywiła się cała masa z was, ale ja brukselkę bardzo lubię. Następnie jest christmasowy pudding. To jest deser z suszonymi owocami, bardzo ciężki. I on jest polewany brandy i często podpalany przy stole. Mince pies, czyli takie babeczki, które wyglądają jak takie małe darty. I one w środku mają też taki właśnie filling, czyli nadzienie z suszonych owoców. Christmas cake. I to jest bardzo słodkie ciasto z owocami i ono często jest pokryte taką grubą warstwą lukru i marcepanem. I ostatni gniotek.
Co sądzicie o tym, co wam powiedziałam na temat angielskiej kuchni tradycyjnej i tradycyjnych świątecznych potraw w Anglii? Jeśli chodzi jeszcze o święta i świąteczne tradycje, które tu i tu w sumie to jest jedno i to samo, to te prezenty i komercjalizacja tego typu zabiegu, czyli że święta, w świętach najważniejsze są prezenty. No, nie oszukujmy się, prezenty fajne są, ale im jestem starsza, tym mniejszą przywiązuję do tego wagę. Ale oczywiście bardzo lubię je dostawać. A jeszcze bardziej lubię je dawać. A teraz bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten magiczny grudzień będzie też dalej magiczny i będzie przynosił tylko miłe, miłe chwile. Choć nie zapominajmy o tym, że grudzień to także bardzo stresujący czas, zwłaszcza dla kobiet, bo to my kobiety w dużej części wzięłyśmy na swoje plecy to duże obciążenie psychiczne, aby święta każdego roku były absolutnie magiczne. I ja tutaj, mimo że jestem kobietą, to z tego miejsca wszystkim paniom, które od rana do późnych godzin nocnych szykują dom, później gotują, później serwują, a później sprzątają po gościach. Bardzo, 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 bardzo dziękuję. To właśnie dzięki nam, kobietom, mamom, babciom, ciociom, siostrom, czasami też niektórym panom, którzy też lubią pokucharzyć. To właśnie dzięki nam jest ta magia świąt. To właśnie dzięki nam mamy do czynienia z tą prawdziwą magią świąt. Pamiętajmy, że to ludzie ją tworzą. Nie dawane prezenty, nawet nie ta choinka, tylko to, że jesteśmy razem i możemy się razem podzielić swoją obecnością. Miało być trochę mouth sounda. Wyszło w sumie tylko szeleszczenie. Ale na dziś już dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Dobranoc, dobranoc, dobranoc. I jeśli nie będziemy się widzieć przed świętami, bo to już przecież za moment, to wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Zaglądajcie tu do mnie, subskrybujcie mój kanał i klikajcie dzwoneczek, żebyście na pewno nie przegapili żadnych nowości na moim kanale. Do zobaczenia. Pa, pa!